Ale hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj nagrywamy misję Alpinista. Także tak widzowie, bierzemy sobie oczywiście cyk. Yy, a w ogóle czemu ja mam wybór misji, widzowie, widzicie? Tych aktów jeszcze nie mogę, bo w to nie grałem. Także widzowie, wróć do gry. O fuck, co się stało? <clears throat> No i teraz widzowie, zaczynamy sobie misję. Jaka była tam? Nie, nie wiem. Ło! U, nie gadaj. Co to? Co to jest? Co to jest? Kto to jest?
Break's over, Roach. Let's go.
Kapitan McTavish. O, ej, widzowie, jak? Powiedzcie mi jak? Ej, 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 ej. Ej, jak? O, spadłem. Ej, ja przeżyłem. Eee, a jednak nie. Dobra. Kurde no. Ja, on pali tą papierosa akurat teraz. Nie.
Break's over, Roach. Let's go.
<clears throat> Alpinista, widzowie, to jest misja. Ej, jak mam tam przejść? Wow. E, no. Ja chcę iść, no. Aha, tak mam, mamy iść.
Stay here and spot me. Wait for my go.
Dobra. Mordo, idź. Ja idę za tobą, nie? O, y, czepiany? Jak to było?
All right, the ice is good.
Czepaki?
Follow me.
Ajajaj. <clears throat> O. P P M, P P M, P P M, P P M, P P M. E. O fuck. Wow. Wow. Ale widzowie, trzeba się nauczyć tego tu na myszce robić, nie? Bo na myszce, widzowie, to trudno robić. Wow! Aj, o tym mówiłem. Na myszce, widzowie, to trudno robić. Amerykań, coś tam, coś tam, jak, jak umrę, u, wow. Dobra, jeszcze raz. A, widzowie tam. No, żeby tak teraz poszło, nie?
No, pójdzie tak, pójdzie tak, wierzę w to. Wierzę w to! Wow! Jest, widzowie, dotarliśmy na szczyt. <clears throat>
Good luck, mate. I'll see you on the far side.
Wow! O fuck! Ej, jak mi się tu... Ja. Dobra. Ej, widzowie, jeszcze raz musimy to sobie pokonać. Kurde! Ajajaj, widzowie. Dobra. Widzowie, dotarliśmy już, nie? Wow. Dobra, widzowie, naciskamy sobie spację, nie? Chodź.
Roach, check your heartbeat sensor.
O, co jest?
You should be able to see me on the scope.
Ej, co jest?
Blue dot is me.
<clears throat> O fuck.
Roach, these muppets have no idea we're here. Let's take this nice and slow.
Dawaj, dawaj, trzy, dwa, jeden, pół.
You take the one on the left.
Dobra, nice. Ej, widzowie, siedemset dziewięćdziesiąt amunicji, nie? Nie, widzowie, nie chcę na nic zmieniać. No chyba, że pistolet, ale pistolet, widzowie, się przyda, nie? Widzowie, wiecie to, że on się może przydać, pistolet.
You take the one on the left.
Wow, dobra, ci dead. I widzowie, w ogóle mam dla was przygotowanego snajpera y, Ghost Warrior. Yy, na trzysta sześćdziesiąt, widzowie, dlatego yy, będę nagrywał. I widzowie, mam też Elite jeden przygotowanego, ale to musimy jutro już chyba będę nagrywał po szkole, jak wrócę. Także no, no widzowie. Dobra.
Let's split up. I'll use a thermal scope to provide overwatch from this ridge.
Uj, uj, uj. Ej, i widzowie, ja chyba pamiętam, gdzie są niektóre dane wywiadu, nie?
Ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close.
To był chyba...
Keep an eye on your heartbeat sensor.
O, tu już chyba typ... Ty...
Stay out of sight.
Dobra.
You've alerted some guards.
O.
Tango on your six.
O fuck, ej, ja chcę dednąć, ja chcę widzowie dednąć. No zabijcie mnie, no proszę was.
Tango on your six.
No zabij mnie, no proszę, no.
Hostile to the right. There's a truck coming. Stay out of sight.
Aj, aj, zabij mnie, no cze? No jak widzowie, kurde. Nie <laughs> widzę wzety.
Carrying a heartbeat sensor, so good luck.
Ale... Dobra.
He's mine.
Dobra. Ten dead.
Alright, I've tapped into our comms.
Uuu.
Head southeast and plant your C four at the fueling station. We may need to go to plan B if things go south.
Uuu. Zaatakuj niespodziewanie po cichu. O, widzowie, odblokowaliśmy osiągnięcie.
Stay out of sight.
Elo. Nie, no ja po cichu nie jestem, nie? Ja po cichaczu. Elo.
Stay out of sight. You've alerted one of them. Heads up, the truck's just stopped. Heads up, I see tangos coming from multiple directions.
Dobra, elo. Każdy, widzowie, każdy stąd deadł i się nikt nie zorientował, nie? A jednak ktoś się tam zorientował, nie?
Tango to your left.
Wow.
Target behind you.
Idziemy, widzowie, do celu tam.
Activity on the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
Dobra.
That's the fueling station.
Tu coś, widzowie, musimy zrobić. Nie wiem, widzowie, co. F, ok, podkładam. Jest, widzowie, podłożyliśmy sobie bombę. I teraz idziemy, widzowie, tam do celu. <coughs> Elo. Już dobra, oni widzę deadly, nie? Także ich już mamy, widzowie, z głowy, nie? Tam nikogo nie ma, nie ma.
Large heat signatures near the tower. Could be B M Ps. I'd avoid that area.
Tam też... Ja nie wiem, widzowie, ja to nic nie widzę, nie? A, a widzowie, już wiem, którędy tutaj wejść. Wejść i... Ale tutaj będą. O, będą. Aha, ej, tu auto jechało? Hello. Wow. No i widzowie, nie udało się. Jeśli wstydzisz się swoich barw, lepiej poszukaj.
Coming, stay out of sight.
Aha. Wow. Ale widzowie, jeszcze raz muszę podkładać.
Target on your right. Stay out of sight. You've alerted one of them.
Dobra. Ile ich tu jest?
Four tangos just... Heads up, I see tangos coming from multiple
Nie no, błagam, żebym jeszcze raz nie podkładał, nie? Czy podkładam?
twenty plus foot mobiles headed your way.
A, jeszcze raz.
That's the fueling station.
Dobra.
You found it.
F.
I'm headed for the hangar. Get there ASAP.
Dobra. Musimy, widzowie, sobie czyścić ich, nie?
Dobra. Dobra.
Picking up a large heat signature near the tower.
Tędy widzowie sobie pójdziemy.
Could be E M Ps. I'd avoid that area.
Tędy, szybko. Dobra. Jest. Elo, kapitan McTavish jest. Chodź. Uj, uj. Wow. <clears throat> Yo.
Go upstairs and look for the A C S module.
A, musimy widzowie coś się sobie tu wziąć. Dobra, F. Bie- mamy to, widzowie.
Roach, I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
Wow. Ej, co jest? Oni go wykryli? O. Oh my god.
Move to plan B.
Co my mamy? Wow! Ej, widzowie, co się stało? Elo? My, ale my ich, kurde, zaskoczyliśmy, widzowie. Porobiliśmy ich nieźle. Dobra, mordechę. Chodźcie, mordeczki, wszystkie, elo. Dobra, weźmiemy, widzowie, powalczymy pistoletem. Nie. Mimo, ojej. Niestety, widzowie, leciutko się udało tak powalczyć sobie tym pistolecikiem. I no. Ło! Ojej, ojej. Elo? O, ej, co? O, o! Aha. Aż nawet beknąłem. Nie wiem, widzowie. Jak on mnie zabił, kurde. Ła. A bo oni tylko z tej kolby mówią atak atakować, nie? No i co ty chciałeś mnie zaatakować, kurde, ten z pompą, no. Elo? Nie będziesz, kurde. <coughs> Aha, dobra, cyk, cyk. Elo, chciałeś mnie. Chciałeś mnie bić, no to masz, nie? Wow! Ej, no kurde, no gdyby nie oni, to by było ładnie, no. No żyć godnie, kurde, jak mam żyć godnie, jak oni... Nie. Dziwne. No, jeszcze tu mamy checkpoint, elo. Wow! O, ty chciałeś mnie już, kurde. Elo?
Dobra, jeszcze, jeszcze widzowie jedna próba. Elo? Dobra, widzę, prze, przełączamy na M P. Wow, e, ej, mój mnie bił! Kapitan mnie bił! Bił mnie kapitan! Ej, widzieliście to widzowie chyba. Nie, nie wiem, czy to mnie zacięło tak, czy, czy coś się stało. Oj, widzowie, nie wiem, o co z tym chodziło. Dobra, widzowie, raz się żyje, bierzemy pompę. No i patrzymy. Elo. Pompa. Pompa to C G M K. Wow, jeszcze tył. A nie. Dobra, elo. No i teraz. Teraz widzowie, patrzcie. Wow! O! Ale widzowie, już wiedziałem, że oni będą szli, nie? Bo widzowie, ja, ja, ja tu widziałem wcześniej kogoś widziałem, nie? Wow. Ale nas widzowie zacięło przez chwilkę. Jakoś widzę, nie wiem, w ogóle widzę ładny, ładny klimat, taka jakby nie świąteczna, ale taka fajna misja dość, nie? Kurde, no i on mi zasłania, nie? No i teraz ich tam. Elo, elo. Dobra, wyczyściliśmy ich, ale teraz oni? Dobra. Oni już dead. No jeden żyje, nie? Elo. Już nie miałeś szans, mordeczko. O, da się tu wejść? Elo. A są tu w ogóle jakieś widzę dane wywiadu? Wow! Ej, widzowie, nie gadajcie. Nie gadajcie. Nie, nie. Co? Ohoho. Ej, widzowie, co jest? Taka misja kozacka. O, dobra, ładujemy. A, nie da się ładować. What ty? No, już po tobie. Mordeczko, teraz ty. Dobra. Wow, wow! E, nie może tak być. O. Dobra, widzę, na razie y, y, skupimy się na tym, żeby leczyć, nie? Elo? Dobra, to nasi. A nie, to nie nasi. Co? My takie coś mamy? Wow. A, to nasz. Wow! Ej, ale ich widzę zmienili. Wow. Ej, to było widzę mega dobre. Dobra. Wow!
Ja. Dobra. Teraz w drzewo nie walnąć. Dawać. Jest. Jest, udało się za pierwszym razem. Ale to była, widzę, fajna misja. Wow. Yo. Ej, widzowie? Misja zarąbista. Nie wiem, widzowie, ale zarąbista misja. I co to jest? Hmm. Na pewno. Dobra, widzowie, i my widzimy się w kolejnych odcinkach. Yy, subskrybujcie kanał i nara.